dwudziestego dziewiątego listopada na złotowskiej scenie Z C A S odbyła się prapremiera spektaklu pod tytułem Romek i Julka, przygotowanego przez Szkołę Podstawową numer jeden i Stowarzyszenie Jedynka Dzieciom.
Nie wiem, co tam na fejsie, na pudelku też co? A tu ptaki śpiewają, psy koło nogi szczekają. Szkoda, że tu nie ma laska, byłaby wtedy niezła gratka.
Przedstawienie przybliżające wszystkim aktualny problem internetu, jego zalet oraz wad, okazało się wielkim sukcesem. Przesłanie trafiło do każdego, starszego i młodszego widza.
Wędrujemy wąską ścieżką pośród drzew wysokich traw. Słońce się przygląda z góry, kto tak idzie poprzez las. Kto tak idzie, kto tak śpiewa, kto tu każdą ścieżkę zna. A to dzieci chcą posłuchać, co powiedzieć chce dziś las.
Role do przedstawienia rozdzielono wedle światowych standardów. Młodzi aktorzy musieli przejść przez spore sito castingów. Ostatecznie główne kreacje zagrali Paulina Biecka z klasy szóstej A w roli Julki oraz Janek Lubina z klasy piątej B jako Romek.
Czy może być groźne i gdzie trzeba zadzwonić, żeby mu pomóc?
Aha. To takie rzeczy można znaleźć w internecie?
A co myślałeś, że tylko te głupoty? Zobacz sam.
Ekstra!
Już mam. Wiesz, to zwierzę to jest ten tchórz.
Ostatnio byłem w nadleśnictwie. Ten tchórz jest już zdrowy. Niedługo wypuszczą go na wolność. Leśniczy powiedział, że jesteśmy bohaterami, a że ja i ty to super duet.
Walorem podnoszącym wartość musicalu była również dekoracja wykonana przez Jolitę Wiebskowską i Danutę Cybulską.
Naprawdę tak powiedział? Widzisz, mamo? Chcę być weterynarką.
Chyba weterynarzem.
Oj tam.
Nie rozumiem tego zupełnie. Taka odmiana? Julka namówiła nas, żebyśmy kupili rowery i zaczęli iść na wycieczki. Naprawdę nie wiem, co się stało, ale od tygodnia nie mówi o niczym innym.
A Romek dla odmiany poprosił o komputer i internet. Nie byliśmy zadowoleni, ale nasz syn twierdzi, że to mu pomoże w nauce i że można w nim znaleźć też dobre rzeczy.
Jaka teraz jestem, spójrzcie.
Uśmiechnięta!
I w dodatku promienieje!
Radością!
Bo córeczka Julka ma przyjaciół wiele. Teraz wszyscy razem i już jest na śmielej.
Nadszedł już czas naprawić błąd, zmienić się nastrój i sposób bycia. Inaczej na...
Premiera nie mogłaby się odbyć bez pomysłodawcy emisji oraz założyciela Stowarzyszenia Jedynka dla Dzieci, Krzysztofa Tyranowicza.
Wiesz, no, kiedyś myślałam, że straszny z ciebie dziwak. W ogóle myślałam, że bez internetu nie można żyć. Ale dzięki tobie zrozumiałam, że jest tyle ciekawych rzeczy poza komputerem.
A ja przekonałem się, że internet nie jest wcale taki zły.
Tylko wiesz, wydaje mi się, że do wszystkiego, do wszystkiego trzeba podchodzić, jak to moja mama mówi, z umiarem.
Kochane dzieci, szanowni goście, musical, który obejrzeliście przed chwilą, jest podsumowaniem pracy, jaką nasza szkoła i Stowarzyszenie Jedynka Dzieciom włożyły w to, żeby uświadomić, jak ważne jest mądre korzystanie z mediów, przede wszystkim z internetu.
Bo świat ma wspaniały smak, wypij go tak, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak.
Dziękujemy wszystkim.